Czy to, że jest pan postrzegany jako pierwszy macho RP, nie przeszkadza w pana wizerunku posła, pana zdaniem?
Cieszę się, że przede wszystkim wyborcy postrzegają mnie jako polityka, który może ich wspierać, rozwiązywać ich problemy, ale może też mieć wpływ na to, co dziś w Polsce się dzieje. Przede wszystkim w sferze bezpieczeństwa państwa.
Ale pan zajmuje się ostatnio bardzo poważnymi problemami typu korupcja. I o to...
Zajmowałem się takimi problemami odkąd pamiętam, zwalczaniem zorganizowanej przestępczości, ale również łapówkarstwem na najwyższych szczeblach władzy. Dziś jako parlamentarzysta tą wiedzą praktyczną staram się dzielić ze swoimi kolegami, ale przede wszystkim staram się ją wykorzystać do tego, aby móc kreować nową rzeczywistość, a ci, którzy dopuszczają się łamania przepisów prawa, po prostu aby za swoje czyny odpowiadali.
Czyli ten wizerunek panu nie przeszkadza?
Znaczy takiego wizerunku nie ma. Ten wizerunek, to znaczy to ten wizerunek w takim razie jest sztucznie wykreowany przez media.
Jest. W takim razie wracając do korupcji, czy zajmie się pan sprawą, tak się eufemistycznie wyrażę, nieprawidłowości przy budowie autostrad? Mówię konkretnie o autostradzie pod Poznaniem, gdzie na 130 km autostrady, 130 km obu stron stanowią ekrany dźwiękoszczelne, no i już wiadomo, że to jest przekręt.
Jeżeli chodzi o kwestie związane z przetargami na budowanie autostrad, w tej sprawie już złożyłem interpelację do premiera Donalda Tuska. Oczekuję od niego rzeczowych informacji, rzeczowych odpowiedzi i w zależności od tego, jakie uzyskam odpowiedzi, poczynię stosowne kroki. Nie wykluczam również złożenia zawiadomienia do prokuratury.
A jak rozwija się sprawa służby kontrwywiadu wojskowego, czyli tej sprawy, którą pan ostatnio poruszał, zatrudnianie rodzin, czyli że na ileś tam osób zatrudnionych ponad 1000 jest z sobą spokrewnionych.
To prawda, bardzo Pani dziękuję za to pytanie. Rzeczywiście Służbą Kontrwywiadu Wojskowego, Służbą Wywiadu Wojskowego, Centralnym Biurem Antykorupcyjnym, Policją, Centralnym Biurem Śledczym. Tym zajmuję się na co dzień jako parlamentarzysta, wyłapując nieprawidłowości, patologie, sytuacje, które łamią prawo. I rzeczywiście praktycznie 80% interpelacji chociażby, jakie złożyłem do dziś, to dotyczą one właśnie kwestii związanych ze służbą kontrwywiadu wojskowego. Masę nieprawidłowości, masę patologii. Cieszę się, że dziś szef chociażby Biura Ochrony Rządu nie piastuje stanowiska, które dotychczas zajmował i myślę, że również Janusz Nosek, który jest szefem służby kontrwywiadu wojskowego, jak najszybciej to stanowisko powinien stracić.
Bo generalnie służby wypierają się tego, że rodziny są zatrudniane, prawda?
Ale Byłem w stanie to jednoznacznie wskazać i pokazać, jaki panuje nepotyzm, chociażby w służbie kontrwywiadu wojskowego. Jest to z ogromną szkodą dla państwa.
No na pewno, właśnie na to słowo czekałam, nepotyzm.
Tak, no, trzeba powiedzieć wprost, tego typu sytuacje powinny być patologie wyrywane z korzeniami. Do tego typu sytuacji nie powinno nigdy dojść.
A czy będzie się pan zajmował korupcją tylko na szczeblu najwyższym, czy też na takim naszym lokalnym? Bo akurat dziś wyszła sprawa no, takiej dosyć sporej korupcji, jak na województwo warmińsko-mazurskie, bo chodzi o 60 tysięcy złotych łapówki za ustawienie przetargu.
Znaczy, przede wszystkim należy podkreślić, że każdy, nawet jeżeli będzie to złotówka, dopuści się złamania przepisów prawa, powinien ponieść za to konsekwencje. Myślę, że Wydział do Walki z Korupcją w Komendzie Wojewódzkiej Policji będzie mógł się tą sprawą rzeczowo i profesjonalnie zająć. W mojej ocenie łapówkarstwo na każdym szczeblu, nawet tym samorządowym czy na najwyższych szczeblach władzy, powinno być po prostu wyrywane z korzeniami.
A czy uważa pan, że wszelkie metody, żeby udowodnić to, że ktoś bierze łapówkę, no, że jest skorumpowany w jakiś sposób, są dozwolone?
Znaczy metody do tego, aby walczyć z przestępczością zorganizowaną, opisane są w przepisach prawa, w ustawach, w rozporządzeniach i należy się stosować do właśnie tych wytycznych. Każde inne kroki nie wyobrażam sobie, aby można było stawiać coś ponad. Prawo jest równe wobec wszystkich i wszyscy są równi wobec prawa.
I ostatnie pytanie. Co pan sądzi o ostatniej wypowiedzi Jacka Kurskiego? No wiadomo, że Solidarna Polska tutaj wywodzi się z PiS-u niejako, że zrobi to, czego PiS-owi nie udało się dokonać, czyli wygra wybory. Czy nie obawiacie się, że zabierze wam elektorat?
Znaczy ja powiem wprost, słów zdrajców komentować nie będę.
Dziękuję.
Dziękuję.